Hej słodziaki, a dzisiaj upieczemy sobie mega słodziutkie ciasta, ponieważ wiecie, że jestem muffina i kocham słodkości i kocham różne wypieki, to uważam, że ciasto się skończyło, będzie idealną grą dla mnie, bo ja muszę zrobić więcej tego ciasta. Jeśli też uwielbiacie słodycze, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a my przechodzimy do tej nowej gry. Nigdy w nią nie gram, ale widzę, że jest jakaś zimowa aktualizacja. Tutaj daję mega plusika, bo ja lubię takie małe, świąteczne elementy. No dobra. Mamy tu jeszcze jakąś aktualizację, ale ja i tak nie ogarniam, ponieważ ja tutaj jeszcze w to nie gram. Początkujący właśnie zdobyłam sobie jakieś itemiki. Nie wiem, co to jest, ale je zobaczę.
Halo, halo, witamy serdecznie. Kto tutaj jest?
Uuu, patrz, jak ja wyglądam. Wyglądam jak prezent pod choinkę.
Jestem początkującym piekarzem, widzowie!
Czemu to są jeszcze halloweenowe rzeczy? Dobra, jednak cofam to. Jednak tu jest jakiś mood Halloween. Może to się da jakoś wyłączyć, ale jeszcze nie ogarniam. Zaproś? Mogę cię zaprosić?
Nie ogarniam, co tu się dzieje.
Zapraszam cię.
Widok. Tu się coś dzieje.
Będziesz mi towarzyszył.
To jest sklepik. Ja ci towarzyszę?
Wygląda trochę jak poczekalnia Dress to Impress.
Nie, nie rozumiem. Gdzie mnie zaprosiłaś?
Czekaj, ja też nie rozumiem. Nie wiem gdzie.
Może do gry mnie zaprosiłaś, dlatego ja mogę stąd wyjść? Halo, wypuśćcie mnie z tego... A, gra się teraz rozpoczyna. Gra się teraz rozpoczyna. U góry było odliczanie.
O, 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 czyli to było jak taka poczekalnia Dress to Impress. Okej. Urocza dziewczyna, like a butterfly, outer space. A, głosujemy! Ja chcę na motylka, dawaj na motylka.
Nie, nie, uroczą dziewczynę.
Proszę. Choose me, pick me, jej!
No dobra. Dobrze, już.
Ja chcę motylka. Będzie fajnie. Będzie ucho, to ja ci mówię.
Ale co to jest, co będziemy razem coś piec? Bo ja nie rozumiem, o co, o co chodzi w tej grze?
No nie wiem, czy zatwierdziłeś. Nie wiem, czy zat... Ja też jeszcze nie wiem. Wiem, że będziesz robił ciasta swoich marzeń.
Jeden, zero, upiecz. Upiecz, nacisnąłem. <gasps> Dobra, B.
<gasps> Serduszkowe, ale które? Trzypiętrowe! Trzypiętrowe! A to jest wipowe? Co?
Dobra, wybrałem ciasto.
Okej. I co dalej? Potwierdź. I co?
I co jest teraz? A, teraz będę miał udekorować to ciasto?
Projektuj.
Faza dekorowanie.
Górniki. O nie, muszę przetłumaczyć grę na angielski, bo tak to będzie mi beznadziejnie pisać. Czekajcie, tu musi być butterfly.
O, ja cię kręcę. O matko, ej, to jest ciężkie.
Uuu, czy to jest takie motylkowe? A może to? To! Zresetuj nie. Aj! Czemu? Dobra, czekajcie, bo ja jeszcze nie, nie ogarniam tych... O, zapisz, tu jest. Tu mam jakieś motyle. <gasps> Motyle! Znalazłam motyle! Super mają kolor. Ja uważam, że jest okej. Dobra.
Gdzie ty motyle znalazłaś?
Wiesz co, ja nie mam pojęcia, klikam cały czas. Czy ja mogę... A, mogę to od góry zobaczyć. Dobra, nie było tematu. To są takie małe rzeczy. Czy ja tu mam czas? Czy mi leci tu czas, czy ja mam dowolną ilość czasu? Bo to jest najważniejsze pytanie.
Nie mam bladego pojęcia. O matko, ile tu jest rzeczy, które można zmieniać.
Wow, skala, rotacja. No bo to możesz tak naprawdę swoich marzeń, ale nie będzie lewitować. Nie, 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 nie. Ale mi się wydaje, że będzie okej.
Matko, dużo rzeczy jest zablokowanych za poziomem.
Co ja mam zrobić?
A, poziom dwa. Okej, dobra, to poziomami. Kwiatki, ciasteczko klasyczny, naturalny, słodki.
Okej, teraz poziom trzy. Uuu, ale ładny! O matko, ale super! Dobra, to będzie okej. Teraz dajemy inny poziom.
O, ja mam to gdzieś. Żadne motywy mnie nie interesują.
Okej, albo może ten? Ta polewa też byłaby fajna. Ta, ale damy jej inny kolor. Ale Super! Normalnie jestem w raju.
Gdzie ty znalazłeś motylki, powiedz mi?
Wiesz co, na tych ozdobach na samym szczycie. Nie wiem, czy już do niej doszedłeś, bo ja zaczęłam od góry.
No ja też zacząłem od góry.
A może być, niech tak będzie.
Ale gdzie te ozdoby są na samej górze? Wanilia, borówka, mroczna, czekolada, truskawka, czekolada. Nie ma żadnych motylków, ja nie widzę, ej!
Poziom trzeci, wiesz co, ja nie wiem, klikam, ja teraz szczerze nie mam pojęcia, na co to zrobiłam.
Specjalnie mi nie mówisz.
Poziom trzeci, zróbmy coś takiego. I może będą jakieś kokardki są, ale ja chciałam motylki. Ale to będzie takie bardziej, może nie motylkowe. Wiem, że to nie są motylki, ale użyjmy wyobraźni, okej?
Nope.
Wow, ale czad. Takie mogą być, zapisujemy. Kitek, czy to leci nam czas? Znalazłeś coś gdzieś tutaj, czy nie leci nam tutaj czas?
Nie mam zielonego pojęcia, ale tu jest tyle możliwych opcji, że się troszeczkę zgubiłem.
Wiem. Nie ma motylków na tym. Są, jasne, że są. Super. Dobra, to tylko kartki muszę zmniejszyć, a motylki powiększymy. O, są dwa typy.
Jak sobie ogarniesz, to tu można bardzo dużo rzeczy pododawać, yy, bo możesz je rotować i wkładać w inne miejsce, mimo że one są wpisane w jakimś tam.
Tak. Tak, ale ja jeszcze nie ogarniam. O, może one będą tak latać dookoła tego tortu.
A wiesz, że można kolorować to?
No.
Zmieniać kolory wszystkiego?
No wiem, właśnie to robię.
Nie, dobra, ja już chyba skończyłem. Moim zdaniem, tak, uważam, że zrobiłem taki normalny torcik, troszeczkę go podrasowałem.
Serio?
Czy on jest motylkowy? Oczywiście, że nie, bo my mamy to gdzieś. Możemy jeszcze spróbować poziom numer dwa coś ozdobić ewentualnie. Lukier możemy dolać.
O, końcówkę bym dała taki. O, to, to był taki jakiś glut.
Sama jesteś glut.
Więcej obiektów. O tak. I zmniejszymy. Ale sztos! Mogłabym zrobić swój wymarzony tort, tak jak miałam na urodzinki. Ale cute. Ja uważam, że jest ok, tylko tak muszę zmienić poziomów kolory. Jak to się robi? Tu.
Cofniemy to. Dobra, nie, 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 ja to przesyłam.
Fajne.
Runda zakończy się, gdy wszyscy złożą zgłoszenia. O nie, to jest troszeczkę słabe.
Ojej. To jest słabe, bo można czekać czasem na kogoś, wiesz, jakby nie ma tego limitu. Okej.
Dobra, pytanie, gdzie jest moje ciasto?
Muszę drugi zmienić, bo nie zmieniłam.
Mm-hmm. Dostałem nagrodę, mam nagrodę jakąś, a nie, to jest polub grę. Nie było tematu, a tu jest sklep.
Taki weźmy, bo chcę przetestować wszystko.
Dobra, Mufinka, ja tu czekam cały czas.
Ty już skończyłeś?
No skończyłem.
Boję się, że będziemy długo czekać.
Nie, pięćdziesiąt cztery sekundy zostało.
A tu jednak jest odliczanie?
Tak, tutaj jest odliczanie.
Ale, a, tu widzę! Teraz mi się dopiero pojawiło.
Tu, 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 tu.
Kurczę.
Usiądźmy i poczekajmy na wszystkich. Da <gasps> o matko, czekajcie, musimy tu przyprowadzić Anię.
Fajne.
O, Mufinka, jak będziesz...
Czekaj, ja jeszcze robię!
Nie ma, już musisz skończyć. Nie ma czasu.
Jej! Nie, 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 kurczę! O Boże, jak to, jak to się zdejmuje?
Ale słodziaczek.
Jest, cofnij. Dobra, jest, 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 mam, okej.
Edycja cofnij.
Poziomy. Jeszcze zdążę, jeszcze zdążę zrobić to, co chcę. Please, bo nie chcę teraz zepsuć. A jak zepsuję?
dwadzieścia pięć sekund.
Zapisz to jeszcze tylko ko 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 kolor.
Ej, tu się da wejść wyżej. Ależ to, co to jest?
Kolor.
Obby ciasteczkowe!
Zapisz.
Mufinka,
Płatki.
Czekaj, ja jeszcze tutaj się męczę. Zapisz, zapisz. Dobra, i czy ja zrobiłam wszystko, co chciałam? Pewnie nie, ale to jest mój pierwszy torcik motylkowy. Mam nadzieję, że widzowie wam się podoba. I w ogóle uroczo. I, i tutaj powinien śnieg padać za oknem. Jeszcze ja pochwaliłam aktualizację, której jeszcze nie ma. Trzy, dwa, jeden! Wow! Czekało na mnie, bo wie, że kocham Halloween.
Matko, wielkiego szczura zobaczyłem w cukierni.
Ale słodkie! O Boże, jakie to jest piękne! I ładne. I nawet jest taka mała muffinka, jakie ładne.
Co robił wielki szczur?
Gotowe, dobra. Wszyscy skończyli.
Będziemy oceniać?
To mój, mój jest pierwszy, ale ten taki bardziej morski.
Który twój jest pierwszy? A zgadnij, który jest mój.
Mój jest taki miętowo-różowy, a twój bym powiedziała, że czarny. Ja mam głosować na nich, czy co?
Który jest mój?
Czekaj.
No ja nie mogę wybrać swojego. Twój jest ostatni po prawej, taki...
A ja muszę zagłosować. Ten, ten uważam, że jest najbardziej motylkowy, jeśli mam być szczera, na siebie nie mogę zagłosować.
Który? Który?
No mój jest taki ostatni i taki z motylkami.
Tak, a mój twoim zdaniem który jest?
Czarny.
Nie.
Ten, taki obok czarnego?
Nie.
To nie wiem. Pierwszy? Z łapkami kocimi!
O, wow, zjarzyłaś się w końcu, że są kocie łapki.
O, to też na ciebie zagłosowałam. I zagłosowałam na, uważam, mojego zwycięzcę, czyli ten, co jest na, przy białym króliku.
A, dwa ciasta mogę wybrać.
Tak.
To ten mi się podoba. Obok mnie też było ładne.
O, jaka kulisa. A jaka ta gra jest urocza, Boże.
No i kto wygrywa? Będzie rywalizował. Jest! Rywalizuje w następnej rundzie!
Odpadają!
O matko. Ej, teraz też się zestresowałem troszeczkę, tak szczerze.
Ja też, skoro oni odpadają.
A nie możesz wybrać swojego.
No.
O matko. Wybierz dwa ciasta.
Ja myślałam, że teraz będziemy robić kolejne. Teraz mogę dwa?
Wybierz mnie, wybierz mnie, proszę cię.
Ja z... tak, wybrałam ciebie.
Wybierz mnie!
Wybrałam, ale już czas się skończył.
Wybierz mnie!
Okej.
Proszę nie, proszę nie chcę odpadać. Ja nie chcę odpadać, mówię.
Mateczko, ja też nie. Jest! O, Kitek. No i co ja teraz zrobię?
Mhm, przeszliśmy, mhm, przeszliśmy.
A jak? Ale Kitek, ja teraz zagłosuję na ciebie, a ty na mnie.
Dwa... No nie.
A nie, bo oni też głosują.
Teraz, dobra, zagłosuj na mnie.
Ja zagłosuję na ciebie, bo jestem miła. Uważam, że bardzo ci uroczy wyszedł i masz świeczuszki.
Dobrze, to ja zagłosuję na ciebie. Testowałem cię, bo można było nie zagłosować przez piętnaście sekund.
Wiem, wiem, można było, ale ja stwierdziłam, że nie.
Ej, wygrałem!
Wow! Ej, no nie, ja też chciałam.
A czemu nie ty?
Czemu ja nie wygrałam?
Ej, czemu ty nie wygrałeś, skoro ja na ciebie zagłosowałem?
Byłam... No bo inni też głosowali, mimo że odpadli.
Aha, do samego końca ludzie głosowali.
Tak, tak. Matko, co to jest? Szczur?
No mówiłem ci, że szczur tutaj chodził!
Boże! Fuj, ja na niego głosowałam!
Mówiłem!
To jest ten szczur, na którego głosowałam! Matko, fuj, jednak nie chcę tego tortu, nie zjem tego tortu! <laughs> Fu, on siedzi obok mnie i wącha mój tort, a ja na ciebie chciałam, żebyś wygrał, no nie. Ej, w sumie to jest takie trochę ratatuj, no nie?
Ratatuj!
Fajne. Ej, mi się ta gra podoba, ja jej daję piąteczkę.
O, drugie miejsce masz! Masz drugie miejsce.
No wiem.
Ale ładnie.
Możesz kupić?
Ej, szczur zajął trzecie miejsce?
A ja mogę tą skrzynkę otworzyć?
Gdzie, jaką skrzynkę?
Odbierz. A tu jest jakiś coś odbieram w ogóle.
Chodź, chodź szybko. Fika, jest ta, tajna rzecz.
Czekaj, odbieram prezenty.
Jakie prezenty?
Zdobądź? Polub grę. Aha, dobra. Nie, bo ja miałam wcześniej jakiś prezent.
Chodź szybko, chodź ze mną, patrz.
No.
Muszę ci coś pokazać, chodź tu. Pod stołem zobacz.
Tu? O, uciekam stąd! Buziaki, pa!